Dziewczyno, ja to wszystko wyjaśnię, proszę, tylko nie rób głupstw.
Już zaczynałam tracić rachubę czasu, od kiedy przychodzę do biura Charliego. Ścierałam nieistniejący kurz, który nie zdążył opaść na jego rzeczy. Przeglądałam papiery, zapiski spraw, o jakich specjalnie nie mówił. Układałam je ponownie, tak aby jak tylko wróci, mógł się w tym wszystkim połapać. Halo?
Mija, to ty? Ciągle siedzisz w biurze mojego brata?
Cześć, Ewo. Nie, już nie. Wpadłem tylko na chwilę, żeby trochę tu przewietrzyć.
Mija, nie musisz mnie okłamywać. Dobrze wiem, że przesiadujesz w biurze Charliego całe dnie. Zrozum, jak tylko wróci, to na pewno zjawi się w domu, a nie w biurze.
Okej, masz rację.
Ja też nie wiem, co myśleć o jego nieobecności. Ale jak wiesz, zdarzało się to już wcześniej. No może nie tak długo jak teraz, ale sama potwierdzisz, że tak było.
Mhm.
Do zobaczenia, kochana. Proszę, idź do domu.
Proszę?
Przyszłam w pewnej sprawie. Ale jak widzę, nie ma pana Fergusona. Kiedy będzie w biurze?
Niestety wyjechał. Może pani zostawić swój numer telefonu. Jak tylko wróci, natychmiast oddzwoni.
Oto moja wizytówka. Proszę przekazać, że moja sprawa jest bardzo, ale to bardzo pilna.
Cora Cox. Jej sprawę muszę odłożyć w akt akta. Przybycie tej kobiety tak mnie zaskoczyło, że nie powiedziałam prawdy, że pan Charlie Ferguson od trzech tygodni nie daje znaku życia, co jest jednoznaczne z tym, że nie rozwiązuje żadnych nowych spraw.
Czy zastałam pana Fergusona? Muszę się z nim pilnie zobaczyć. Mogę tutaj zaczekać.
Niestety nie ma go.
O nie. O nie. O nie. I co ja teraz zrobię? To sprawa życia lub śmierci.
Proszę wejść. Proszę wejść.
Muszę się czegoś napić.
Zaraz podam pani coś do picia.
Od pewnego czasu spotykam się z mężczyzną. Krótko trwało zauroczenie. Bardzo szybko się zakochałam. Mówił, że ma niebezpieczną pracę i odkąd, odkąd zniknął na tak długo, uwierzyłam, że może to być prawda.
Proszę.
Boję się, że coś mu się stało. Boję się o niego. Nie wiem, co mam robić. Byłam na policji, ale oni mnie tylko wyśmiali i nazwali naiwną.
Kiedy ostatni raz go pani widziała?
Jak, jakieś dwa tygodnie temu. Nasze rozstania nigdy nie trwały tak długo. Boję się o niego.
O jakich niebezpieczeństwach pani opowiadał?
Jack nie mówił mi za wiele o swojej pracy. Mówił tylko, że wykonuje jakąś ważną pracę i odpowiedzialną, w której czyha na niego wiele niebezpieczeństw.
Może pracował na budowie jakiś wieżowiec?
Nie, ależ skąd? Miał tak delikatne dłonie. Poza tym nie pachniał jak jakiś budowlaniec, rzeźnik, policjant czy handlowiec. Po prostu to wiem.
Prawdziwa znawczyni męskich zapachów. Nie drążyłam więcej tematu. Nie chciałam być zbytnio ciekawą co do relacji damsko-męskich tej pani.
Ale co mam robić? Chcę wiedzieć, gdzie jest, co robi. Jeżeli już mnie nie kocha, to niech mi to powie wprost. Nienawidzę być oszukiwaną.
Proszę zostawić numer telefonu, to pan Ferguson skontaktuje się z panią jak najszybciej.
Dziękuję. Już czekam na ten telefon.
To pytanie retoryczne wkrótce przestało nim być, ale wtedy, po wyjściu Emily Foster, jeszcze nie zdawałam sobie z tego sprawy.
O! Spodziewałam się ciebie tutaj znaleźć.
Cześć Peggy, cieszę się, że przyszłaś.
Jakieś wieści od Charlie'ego? Mój Luke też znika, ale zawsze wraca. No wiesz, faceci muszą czasem gdzieś wyfrunąć. Nawet nie próbuję sobie wyobrazić, czym wtedy myślą.
Ten czas był dla mnie bardzo trudny. Na szczęście moja przyjaciółka Peggy, mimo natłoku pracy, pracowała jako charakteryzatorka w studiu filmowym, zawsze znajdowała czas, aby się ze mną spotkać. Chcę znaleźć jakiś trop, może coś w tych sprawach naprowadzi mnie na ślad Charlie'ego.
Szukam pomocy w pewnej delikatnej sprawie. Ale jak widzę, nie ma pana Fergusona.
Jak widać na załączonym obrazku.
Kiedy można się go spodziewać?
A w czym mogę pomóc?
Dłużej już nie dam rady. Mój mąż zaginął. Nie daje znaku życia od miesiąca. Już byłam wszędzie i ktoś mi podpowiedział, że w mieście jest specjalista od zaginięć i podobnych spraw. Teraz przychodzę i jego również nie ma.
Jak każdy inny facet w tym mieście też zniknął.
Koleżanka miała na myśli, że wyjechał wykonać trudne zlecenie i zajmuje mu to trochę czasu.
Cóż mam począć? Zostawić jakiś kontakt, aby pan Ferguson mógł się ze mną spotkać, kiedy wróci?
Życzę sobie, tak będzie najlepiej.
Czy oni poszaleli? Jakaś plaga z tymi facetami. Co oni sobie myślą? Pozostawiali takie fajne kobitki i wyjechali na wakacje, czy co? Niech ich szlag.
Co cię napadło, Peggy, aby mówić, że Charlie również zaginął?
Co mnie napadło? Kochanie, ja jestem pewna, że zaraz zjawią się tutaj inne babeczki z podobnym problemem.
To co, zaraz wejdę do jego biura, jak do dziewczyny i wypłaczę się, że mój mąż nie daje znaku życia trzech tygodni? Tylko kto mnie wysłucha i mi pomoże.
Mia, spokojnie. Ja mam plan.
Peggy miała rację. Sprawa zaginionych facetów była rozwojowa. Po Korze, Emilii i Aurorze zjawiły się kolejne samotne kobiety. Ale tym razem do gry wrócił Charlie Ferguson.
Potrzebuję pana pomocy, panie Ferguson.
Od tego jestem. W czym mogę pomóc?
Powiem bez ogródek. Mój chłopak Wiktor zaginął.
Niestety razem z nim zaginęła również pewna drogocenna pamiątka. Hmm. Chcąc nie chcąc muszę połączyć te dwie sprawy.
Jak długo byliście ze sobą?
Pół roku.
Ma pani jakieś jego zdjęcie?
Nie, ale mogę go opisać.
Opis był zaskakująco dokładny. Lucy miała głowę do szczegółów, nawet tych intymnych. Wydawało mi się, że znam jej Wiktora. Peggy była przerażająco trafna w swoich przewidywaniach. Wkrótce do biura trafiła piąta ofiara męskiego szowinizmu – Hanna.
W czym mogę pani pomóc? Niech zgadnę. Zaginął pani mężczyzna?
Skąd pan wie?
Ma pani wypisane to na twarzy. Halo? Słucham? Halo? No cóż, głuchy telefon. Jak pani ma na imię?
Hanna.
Spotkanie trwało krótko. Nie było mi łatwo rozmawiać w tak krótkim czasie z kolejną oszukaną kobietą. To była jakaś plaga. Chyba to biuro działa jak magnes dla tego typu spraw. Musiałam wykonać jakiś ruch dla poprawy nastroju.
Słucham pana.
Ja do pani Aurory Clark. Proszę przekazać, przybył Charlie Ferguson.
Proszę. Proszę zaczekać.
To wszystko, co mogę powiedzieć.
A więc pani mąż Donald nie daje znaku życia od miesiąca. Czy miał jakichś wrogów, kogoś, kto źle mu życzy?
Nie wydaje mi się. W jego branży trudno narazić się komukolwiek.
A czym się zajmuje?
On jest handlowcem. Sprzedaje... Nie do końca wiem, czym handluje.
A jak długo jesteście małżeństwem?
Pobraliśmy się miesiąc temu.
Nie rozumiem.
Wiem, że to brzmi dziwnie, ale Donald zaginął nazajutrz po naszym ślubie.
Hmm. A mogę zobaczyć, jak wygląda Donald?
Mam tylko to jedno zdjęcie. Niewiele na nim widać. Zabawne, ale Donald nie lubi się fotografować.
To na pewno jest Donald Clark?
Oczywiście, tylko ja zostałam przy swoim nazwisku, a Donald nazywa się Morgan.
A czy mogę zabrać to zdjęcie ze sobą?
Jeśli to w czymś pomoże, to proszę bardzo.
Jak najszybciej opuścić dom Aurory. To była pierwsza moja myśl. Druga to, że przede mną była gruba ściana, którą trudno będzie przebić. Pozbierać myśli, aby dojść do siebie i przemyśleć, w jakim miejscu jestem i co mam dalej czynić.
Przyjechałam jak najszybciej mogłam po pana telefonie.
To dobrze. Przejdę od razu do sedna. Proszę spojrzeć na to zdjęcie. Czy kogoś pani rozpoznaje?
To Ben. Ale ta kobieta? Nie znam jej. Skąd ma pan to zdjęcie?
Zdobyłem je przez przypadek.
Atmosfera biura zaczęła ciążyć. Potrzebne mi było się przewietrzyć. Najbliżej była Tree Street, tam gdzie mieszka Emily. Spotkanie z nią było krótkie. Po odwiedzinach panny Emily moje kroki podążyły do następnej ofiary męskiej zachłanności. Coraz bardziej dochodziła do mnie przytłaczająca prawda, która nie dawała mi w tej chwili spokoju. Trzeba było się upewnić. A kolejna kobieta, Hanna, mieszkała opodal. Po wizycie u niej sprawa zaczęła się coraz bardziej komplikować.
Po tym wszystkim, co mi się wydarzyło, moja mama bardzo się rozchorowała. Myślę, że obecność prywatnego detektywa w jej domu nie pomogłaby. Dziękuję za pana wyrozumiałość i dyskrecję.
Nie będę zabierał dużo czasu. Mam tu zdjęcie i proszę na nie spojrzeć.
Jakie ma pan ładne dłonie.
Czy pani rozpoznaje kogoś na tym zdjęciu?
O Boże. To mój Zachary.
Po tej rozmowie dotarło do mnie, że pisze się czarny scenariusz tej sprawy. Chociaż tliła się iskra nadziei, że może to wszystko to nieporozumienie. Po moim powrocie do biura już na nic nie było ochoty. Ale ten wieczór nie miał się tak szybko skończyć. Sprawy nagle nabrały nieoczekiwanego obrotu. Wieczorna wizyta niespodziewanego gościa całkowicie mnie zaskoczyła, ale jednocześnie doprowadziła mnie do odkrycia niewygodnej prawdy.
Po powrocie do biura emocje wzięły górę nad rozsądkiem.
Aurora? Znalazł się pani Donald. Ukrywa się w starym browarze przy Old Street. Hanna? Podaję adres, gdzie w tej chwili znajduje się pani Zachary. Emily? Jack w tej chwili jest. Cora? Wiem, gdzie jest pani Ben. Lucy? Odnalazł się pani Wiktor.
Ben! Czy zdajesz sobie sprawę, że przez ostatnie trzy tygodnie ciebie szukałam?
Kora, kochanie, skąd ty się tu wzięłaś?
Jack, mnie też wiele dni zajęło znalezienie ciebie.
Emily, to nie tak jak myślisz. Musiałem ukryć się, bo mi groziło.
Brett? Dokąd idziesz z tą walizką?
Zostawcie mojego brata w spokoju.
Ewo, daj spokój, muszę z nimi porozmawiać.
Mówisz mi po tym wszystkim, co dla ciebie zrobiłam? Cały czas cię chroniłam.
Jak tylko dowiedziałam się, że kręcisz z moją przyjaciółką Lucy, byłam bardzo zła. Ale przyjechałam tutaj, żebyś mógł mi się wytłumaczyć.
Nie za dużo was tutaj?
Nie, kochanie, nigdy nie było nas za dużo. Co, dziewczyny?
Kochanie.
Do której z nas teraz mówisz?
Mogę wszystko wam wytłumaczyć. Nic złego się nie stało.
Jeszcze nie. Ale pewnie dziś się wydarzy.
Widzę, Auroro, że trochę ci się przytyło.
Ale jesteś spostrzegawczy. Doktor powiedział, że będzie parka.
Nie powiesz mi, że ja jestem ojcem.
Podczas naszego ślubu nawet ja jeszcze nie wiedziałam. Ale teraz nawet już mój mąż wie.
Gratuluję.
Ale, ale dziewczyny, co my teraz zrobimy?
Fred, zawsze byłeś taki pomysłowy. Powiedz nam, co teraz mamy zrobić?
Byłam totalnie załamana, gdy odkryłam, że mój mąż Charlie w chwilach, kiedy bywał nieobecny, spędzał radosne momenty z tymi kobietami. Najpierw była wściekłość, która przerodziła się w obojętność, a ta, o dziwo, zamieniła się w litość. Mogłam tylko czekać na rozwój sytuacji, która szybko zmierzała w niebezpiecznym kierunku.
Jestem pewna, że jest tylko jedno rozwiązanie.
Chyba nie chcesz tego użyć.
A ktoś mi w tym przeszkodzi?
Nie pozwolę zrobić krzywdę mojemu bratu.
Ewa, to już nie ma znaczenia.
Ja nie mam nic przeciwko.
Ja... Ja nie wiem.
Zjawiając się w tym miejscu, chciałam się zemścić, ale trwało to chwilę, kiedy patrząc na całą sytuację, poczułam współczucie dla Charliego. Stał tak osamotniony i pozbawiony jakiejkolwiek obrony, złapany w pułapkę bez wyjścia. Musiałam zareagować.
Poczekajcie, dziewczyny.
O, panie Ferguson, dziękujemy za wskazanie kryjówki tego tu.
Samca?
Zanim użyjecie ten rewolwer, muszę coś wyjaśnić.
Słucham.
Nie znacie wszystkich faktów. A mianowicie ten oto mężczyzna nazywa się Charlie Ferguson.
To ja nie rozumiem, jest was dwóch?
Nie. Charlie jest moim mężem.
On jest gejem?
Mia? To ty?
Szczerze, panie Ferguson, to coś podejrzewałam.
Mia, proszę cię, przemów do rozsądku tym kobietom.
Już nie mam nic do powiedzenia. Za daleko to zaszło, Charlie.
Dziewczyno, ja to wszystko wyjaśnię, proszę, tylko nie rób głupstw.
Nie dam rady.
To był żeński pluton egzekucyjny. Już nie mogłam na to patrzeć. Mój Charlie już odpokutował, stojąc twarzą w twarz ze śmiercią z rąk tych kobiet.
Co jest, dziewczyny? Nie możecie porządnie trafić?
Biuro detektyw Mii Ferguson, słucham. Nie zajmuję się poszukiwaniem zaginionych partnerów. Czy wyrażam się jasno? Do widzenia. Charlie zdał sobie sprawę, że przestał kontrolować swoje relacje z kobietami, więc próbował uciec ode mnie i tych wszystkich dziewczyn.
Dziękuję, kochanie.
Chciał poukładać swoje życie od nowa, a w końcu wrócił do mnie. I tak już miało zostać. A ja chyba mu wybaczyłam.